Witam panowie. Ja w lesie, bo od trzech dni jastrząb daje nam tu ostro ognia i siedzi jasny, pokrwawiony. Czekajcie. Jest. Złapałem go. Ma trochę tu. Ale tylko poczekajcie, bo nie może ostrości złapać się. Ma tu pod skrzydłem, ale udało się go. O Jezu. Udało się go uratować. No kawałek drogi pobiegłem za nim. W poniedziałek tu ma, ale będzie żył. Będzie żył. W poniedziałek wziął jednego, a dzisiaj, wczoraj nie ganiałem, bo było tak zimno. Minus sześć stopni w dzień u nas było. A dzisiaj ładne słoneczko wyszło. Mówię, patrzę, coś tam Piotra chodzą gołębie. To zgonię i ja. Jak ja tylko zgoniłem, od razu przyszedł jastrząb. I ten. I od razu wziął jasnego, jeszcze gołębie dobrze się nie wybiły z dachu. Pobiegłem od razu i udało się jednego ocalić. No, pod skrzydłem ma, ale będzie żył. Nie mogę tchu złapać, bo przedzierałem się przez las. Dobrze, że krzyczał, to chociaż wiedziałem, jastrząb krzyczał, wiedziałem, w którym miejscu jest. Mniej więcej. Dobra, pauza. A jeszcze Piotra Budapesztów trochę chodzi. Jasne, już siedzą, a wpuszczę go do budy. Udało się, słuchajcie, jasnego e, odebrać jastrzębiowi, a tutaj czternasta sztuka w lutym. Panowie, gołębie siadły i siadło takie coś od tego jastrzębia. Czternasty. Samiczka chyba. Ładna. A zaraz wam pokażę jasnego. Na razie jasny jest w szoku, więc... A i widyny przyniosłem, to zaraz wam pokażę widyny też. Czarne, bo przyniosłem. Ale czternastą sztukę w lutym udało się właśnie zamknąć. Jasny siedzi tutaj. Nie wiem, a jest w szoku na pewno. Może nie będzie mógł chodzić, zobaczymy, ale tam brzucha nie ma nic rozerwane, tylko pod skrzydłem. Jak nie będzie latał, to może kiedyś się zagoi i będzie latał. A teraz zrobię pauzę i puszczę widyny. A tutaj mam parę widynów czarnych. O.
Takie gołąbki do lotu, nie tam żadne kosmale. Zaraz sprawdzę później, jak ciotkę zrobię, czy to nic nie pozamarzało. Ale jak widzicie, jaśniaczki tutaj rosną, nie zamarzły. A z jajkami to się okaże dopiero. Czajki tam też są. Tylko berliny pytanie, czy nie zamarzły, ale widziałem, że jeden się rusza. Może nie zamarzły. Puściłem widyny. Zrobiły seksa i się zerwały. Ale coś nie wiem, czy wrócą. Wrócą, ale cholera nie do mnie. Oba usiądą do Romana chyba. A jedno chyba już usiadło. Nie, jeszcze nie. Ładnie wyglądają. Posypię coś, poczekajcie. Ładnie w górze wyglądają. Rozpędzają się. Ona kolegi ganiana. Muszę posypać, poczekajcie. No, udało się. Wr- wróciły. Ależ mało brakowało. <clears throat> Chyba ich przymknę teraz. Otworzę ich ten. E, jak wrócę, po południu otworzę. A dwa chodzą, ale Piotra się zerwały. Wczoraj to też tak te jasne zgoniłem, bo patrzę, chłopaki coś tam ruszają. Coś lata w górze, mówię, zgonię i ja. I jak nadszedł ten jastrząb od razu. W te moje, jeszcze się nie zdążyły wybić i jasnego chwycił, co go odratowałem, widzieliście? Chyba do tej pory jadł jastrząb gdzie indziej, a teraz nie ma gdzie i... O. Dobra, jedno wskoczyło, a drugie siedzi tutaj. Chyba przymknę. Przymknąłem, bo te widyny przywiezione we wtorek, dzisiaj jest czwartek. Dwa dni. Powolutku będę ich puszczał. Najważniejsze, że se obchodziły wioskę i wróciły tutaj. No, wróciłem. Już godzina czwarta, ciemno. Ale teraz jeszcze z godzinę mogą sobie pożerować. Teraz mróz to boję się tego jastrzębia, bo jastrząb wrócił na naszą wioskę.
Teraz u nas się stołuje. Mróz to trzeba trochę więcej im dawać jeść, trzeba zadbać o jakieś minerały. Rzepak to u mnie dostają cały rok, więc na tłusto. Ale trzeba pamiętać, że w zimę gołąb trochę więcej je. <clears throat> Nie, ja już nie będę ganiał. Jak chłopaki będą ganiać, to ja będę ganiał, a tak to sam się nie wychylam. Mówię, w poniedziałek zjadł jednego. Wczoraj widzieliście, udało się odratować jasnego. Nie ma co go prowokować. A widyny na długich dziobach, także u nas zawsze się śmieli, że na rżysku mogą chodzić, po rżysku i jeść, bo przynajmniej sobie oczu <clears throat> rżyskiem słobą <clears throat> nie wyjmą. A już czwarta, ale jeszcze niech sobie pożerują trochę. Dobra, panowie, ja to będę kończył, nie ma co przedłużać. Widzieliście ataki jastrzębia, widzieliście nową sztukę łapaną, oblot widynków czarnych. Widynki trafiły do domu w przeciwieństwie do krakowiaków. Widyny są ganiane, więc zupełnie inaczej się gołębie też zachowują. Także ja nie przedłużam, gołębie niech sobie żerują i do weekendu. W weekend ma być jeszcze bardziej zimno, ale może nic nie pomarznie. Dopóki tam rodzice siedzą z małymi, to te małe nie powinny zmarznąć. Pingwiny też nie w taki mróz wysiadują jajka, więc i gołębie sobie poradzą. Dobra, pozdrawiam wszystkich. Dużo zdrówka i do następnego razu.